Istnieje pewien sekret zdrowia holistycznego, który może pomóc Ci wyglądać jak 40-latek nawet w wieku 90 lat i wiele osób wciąż pyta mnie, na czym polega ten sekret, więc dziś go zdradzę. To połączenie rybozydu i resweratrolu, dwóch składników, które pomagają odwrócić objawy Alzheimera, obniżyć ciśnienie krwi i mają wiele właściwości przeciwstarzeniowych, ponieważ działają jak silne przeciwutleniacze. Wraz z wiekiem nasz metabolizm zwalnia, a zmarszczki stają się coraz bardziej widoczne. Ale ten suplement przeciwdziała skutkom starzenia. Kiedy zaczynasz go stosować, twoja skóra staje się młodsza i gładsza już po 2 tygodniach, a ty zaczynasz czuć się spokojniejszy i bardziej zrelaksowany każdego dnia. To naprawdę działa, ponieważ suplement ten obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, który przyspiesza proces starzenia. Brzmi fascynująco, prawda? Pewnie zastanawiasz się teraz, jak nazywa się ten suplement. To Shilajit. Dla wszystkich, którzy chcą go kupić, najczystszy i najsilniejszy Shilajit, którego używam osobiście, pochodzi od Wellness Nest i jest to obecnie najlepiej sprzedający się Shilajit w Polsce. Naturalnie pozyskiwany Shilajit znajdziesz w linku w moim profilu.